7 lat temu Dawid poprosił o akwarium z rybkami. No, minęło już 7 lat i nadal go nie kupiliśmy, ale to jest coś dla ciebie.
To wszystko dla mnie?
Gigantyczne!
Ale dużo ryb.
Musisz go zapakować do kieszeni w ciągu 5 minut, bo jak nie, to prezentu nie będzie. O, Dawid, teraz kolejna super niespodzianka dla ciebie.
Gdzie?
To kwiaty dla ciebie.
Tak? Wszystko moje?
Dobra, żartuję, pokażę ci coś jeszcze. Jesteś gotowy na kolejną niespodziankę?
Tak. To dla mnie?
Astronauta z kulek magnetycznych.
Szary. Położę go w swoim pokoju, ale fajny.
Dobra, dobra, nie możemy go zabrać. Słuchaj, będzie bardzo fajnie. Nie wiem, czy będzie pasować do twojego pokoju, nie wiem, ale to jest dla ciebie.
To wszystko dla mnie? Cały kwiat? To by było super.
No dobra, to też nie do końca nasze.
Czemu?
Chodź, chodź.